Witam na kanale Łaciński Mars i zapraszam na nowy format. Dzwonimy do Wyborczej. Zobaczymy, co to będzie. Co to będzie? Dzwonię w sprawie koronawirusa. Dostałem numer do redaktora. No i co? No co oni?
Norbert Frątczak, Wyborcza Warszawa, słucham.
Halo, dzień dobry, Łaciński Mars. Ja nagrywam rozmowę. Proszę pana, bo ja mam pytanie o koronawirus.
Tak?
Bo śledzę koronawirus od początku i u was śledzę informacje o koronawirusie.
Mhm.
No i właśnie u was jest napisane cały czas, że to jest od zwierząt. Od nietoperza czy od pangolina.
A co to znaczy, że u nas jest tak napisane? To w jakimś konkretnym tekście?
Tak, wielu. Na przykład 30 kwietnia 2020 roku Wojciech Moskal napisał, albo Anna Kurek pisze cały czas, że koronawirus, a teorie spiskowe i pisze, że wirus zmajstrowała sama natura i cały czas są takie informacje u was. No i ja właśnie nie wiem, no bo naukowcy udowodnili, że to jest laboratorium i chciałem zapytać, czy sprostowanie jakieś zamieścicie w związku z tym, że to jest broń biologiczna?
Dzwonił. Mhm. To, czy Że to jest broń biologiczna. Okej, w porządku, to ciekawe.
Jest to broń biologiczna, co udowodniono w Cambridge, proszę pana, na najlepszym uniwersytecie na świecie, także chciałem zapytać, kiedy będzie sprostowanie w tej sprawie?
To co mogę zrobić ze swojej strony, ponieważ dodzwonił się pan do redakcji Gazety Stołecznej.
No to super.
To, co mogę zrobić ze swojej strony, to oczywiście poinformować kolegów z redakcji krajowej i z redakcji naukowej, zwrócić im uwagę na to, o czym pan mówi i zaapelować, żeby może sprawdzili to jeszcze raz. Ale co oni z tym zrobią, to już nie podlega jurysdykcji Gazety Stołecznej.
Czyli ukryją, mogą ukryć to.
Tego nie powiedziałem.
Ale mogą.
Nie rozumiem, do czego pan zmierza.
No, mogą tej informacji nie zamieścić, czyli mogą ukryć tą informację.
Wie pan, dziennikarze piszą teksty na podstawie informacji, które uda im się zdobyć. I zwykle podają również informacje.
No to ja właśnie dostarczam, breaking news, dostarczam, że naukowcy Sorensen, dokładnie może pan zapisać nazwisko wirologów z Uniwersytetu Cambridge, najlepszego, wie pan, udowodnili, że ja dostarczam breaking news, wam sprzedaję takiego newsa, że wie pan, pierwsza strona przez tydzień co najmniej, że to jest broń biologiczna z laboratorium.
Dobrze, jesteśmy bardzo wdzięczni. W takim razie przekażę.
I ja nie chcę za to pieniędzy, przepraszam. Mogę podać maila do siebie, ewentualnie jakieś gratulacje czy coś możecie wysłać, ale numer mój macie już. Może podam maila?
Uprzejmie dziękuję. Zapisałem informację i przekażę ją kolegom zajmującym się.
A zapisał pan naukowca, Sorensen się nazywa, przez S i N na końcu, a Cambridge to jest uniwersytet, od C się zaczyna, Cambridge się pisze.
Tak, wiem, jak się pisze Cambridge. Bardzo panu dziękuję.
O, no widzi pan, to już jest pan na tropie. I właśnie fajnie jakbyście sprostowani zamieścili, wiecie, coś na pierwszej stronie, takie krzykliwe, że broń biologiczna zabija Polaków, komunistyczna zbrodnia na przykład na narodzie polskim. O, fajnie, ja naprawdę czekam i w poniedziałek aż kupię wydanie papierowe może, żeby zobaczyć, czy jest już. No bo to jest breaking news, to jest takiego newsa wam sprzedaję, że nic tylko publikować.
Uprzejmie dziękuję za telefon.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Życzę miłego dnia.
To już wszystko, tak? Nie ma pan pytań żadnych? O, rozłączył się. No, zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy. Czekamy. W poniedziałek powinien być artykuł. No. Cały numer poświęcony temu właśnie. No dobra. Zobaczymy, co dalej. To wszystko chyba. No ja nie wiem, co jeszcze dodać. Wszystko, dzięki.